Cześć, witam wszystkich oglądających mój film. Dzisiaj Wam zaprezentuję bardzo ciekawą broń, bardzo popularną w średniowieczu, nazywana kiścieniem lub masłakiem, lub potocznie mówiono też jako cep bojowy. Ten prezentowany tutaj przeze mnie jest pożyczony od jednego z rekonstruktorów, rycerza z Bractwa Rycerskiego. Zaciekawił mnie ten typ właśnie broni. Walki za pomocą właśnie tej broni były bardzo widowiskowe i przeciwnik, który był atakowany za pomocą tej broni, no czasami z pola bitwy już po prostu o własnych siłach nie schodził, bo ta broń naprawdę potrafiła zadawać tak potężne ciosy, że mało kto potrafił przeżyć po starciu z tą właśnie bronią, jeżeli dostał jakiś cios. No dobrze, teraz pokażę, z jakich elementów się właśnie składał ten kiścień. Podstawowym elementem jego to jest trzonek. Przeważnie te trzonki były o długości od trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Ten tutaj jest wykonany oczywiście z drewna, nie licząc tutaj rękojeści oraz tu tego elementu końcowego. Długość jego jest trzydzieści siedem centymetrów. Z tej strony znajduje się taki łańcuszek o długości dwudziestu sześciu centymetrów. On służy po to, żeby po prostu założyć na nadgarstek. Jeżeli ktoś walczył za pomocą tej broni i by mu się po prostu wyślizgnęła, to na łańcuszku tym, na nadgarstku po prostu nie spadła, nie zgubił jej na polu bitewnym. W zależności jak walczył, czy konno, czy pieszo. Następnym elementem tej broni jest kolejny łańcuch. Ten łańcuch ma tutaj długość dokładnie dwudziestu pięciu centymetrów. No i tym najbardziej zabójczym elementem tej broni jest kulka. Ta kulka ma tu średnicę w tym wypadku sześciu centymetrów. Jeżeli chodzi o te kolce, to tu jest średnica dziesięć centymetrów. Kolcy tu w tym wypadku jest siedem. No wystarczy popatrzeć na nie, to już można sobie zdawać sprawę, jak to była niebezpieczna broń i na pewno co potrafiła, jakie obrażenia potrafiła zadać przeciwnikowi na polu bitewnym.
Waga tego. Waga tej kulki to jest kilogram. Całego kiścienia w tym wypadku to jest ponad kilogram. Ale co ciekawe, to jest oczywiście replika broni, więc na pewno jest wykonana troszeczkę inaczej niż te średniowieczne. Mam tu magnesik. No i przekonajmy się, czy to jest wykonane z takiej prawdziwej stali. Magnesik nie przyciąga nigdzie tutaj. Czyli co? Ta kulka jest wykonana z aluminium. Ta kulka jest wykonana z aluminium, tak samo ten łańcuch tutaj, to. Więc trzeba mieć świadomość, że jeżeli to by było z prawdziwej takiej stali, którą przyciąga magnes, na pewno by była ta kulka jeszcze o wiele cięższa. Może by miała półtora kilograma. No nie wiem dokładnie. W Europie ta broń pojawiła się około dziesiątego wieku. Na Rusi używana była przez koczownicze plemiona ze wschodu. Od jedenastego wieku był używany w Europie Zachodniej. Okres największej świetności tej broni na polu bitewnym przypada na wiek piętnasty. Był używany tak samo jak przez piechotę, tak samo przez jazdę konną. Potocznie był nazywany właśnie masłakiem. Broń tego typu była właśnie używana przez ukraińskie oddziały i tatarskie. Tego typu broń można spotkać w wielu różnych filmach, nie tylko średniowiecznych, ale na przykład w filmie Gladiator Ridleya Scotta z dwutysięcznego roku. Właśnie tam też był w jednej walkach gladiatorów właśnie tego typu właśnie broń pokazana. E, czyli początki tej broni, no nie wiem, czy wywodzą się właśnie z okresu Cesarstwa Rzymskiego, czy po prostu przypadkowo tego typu właśnie broń była wykorzystana w tym filmie. Z tego co wzmianki historyczne, tak jak mówiłem, w Europie dopiero się pojawił od dziesiątego wieku. Trudno jest tutaj wymienić wszystkie filmy, gdzie ta broń właśnie pojawiała się. Bardziej by mnie interesowały takie wzmianki właśnie historyczne, pisane, niż jakieś takie w filmach, bo często w filmach no, pojawia się różna broń, co czasami nie ma nawet wspólnego z daną epoką. Ale na pewno, jeżeli chodzi o wzmianki historyczne, templariusze używali tego typu właśnie broni. Jeżeli chodzi o krucjatę do Ziemi Świętej. Dobra, to tyle, co dzisiaj chciałem pokazać, jeżeli chodzi o właśnie tą broń. Z takich ciekawostek mogę powiedzieć, właściciel tej broni powiedział mi, że jest ona przywieziona ze Szwecji.
Czy jest wykonana na wzór oryginału z tamtych czasów, tego Wam nie powiem, ale jeżeli chodzi o takie wykonanie, tak jak widzicie, jest naprawdę perfekcyjne. Same te kolce, no, robi wrażenie, wystarczy popatrzeć na to. To tyle. Jeżeli filmik się komuś spodobał, łapka w górę. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia. Cześć.